Czytanie z drugiej księgi Samuela. Pan skierował do Natana następujące słowa. Idź i powiedz mojemu słudze Dawidowi. To mówi Pan. Kiedy wypełnią się twoje dni i spoczniesz obok swych przodków, wtedy wzbudzę po tobie potomka twojego, który wyjdzie z twoich wnętrzności, i utwierdzę jego królestwo. On zbuduje dom imieniu memu, a ja utwierdzę tron jego królestwa na wieki. Ja będę mu ojcem, a on będzie mi synem. Przede mną dom twój i twoje królestwo będzie trwać na wieki. Twój tron będzie utwierdzony na wieki. Oto słowo Boże.
Jego potomstwo będzie trwało wiecznie. Będę na wieki śpiewał o łasce Pana. Moimi ustami Twą wierność będę głosił przez wszystkie pokolenia. Albowiem powiedziałeś, na wieki ugruntowana jest łaska. Utrwaliłeś swą wierność w niebiosach. Będzie trwało. Zawarłem przymierze z moim wybrańcem, przysiągłem mojemu słudze Dawidowi. Utrwalę Twoje potomstwo na wieki i tron Twój umocnię na wszystkie pokolenia. Będzie trwało wiecznie. On będzie wołał do mnie, Tyś jest Ojcem moim, moim Bogiem, opoką mego zbawienia. Na wieki zachowam dla Niego łaskę i trwałe z Nim będzie moje przymierze. Będzie trwało.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, nie od wypełniania prawa została uzależniona obietnica dana Abrahamowi i jego potomstwu, że będzie dziedzicem świata, ale od usprawiedliwienia z wiary. I stąd to dziedzictwo zależy od wiary, by było z łaski i aby w ten sposób obietnica pozostawała niewzruszona dla całego potomstwa, nie tylko dla potomstwa opierającego się na prawie, ale i dla tego, które ma wiarę Abrahama. On to jest ojcem nas wszystkich, jak jest napisane: uczyniłem cię ojcem wielu narodów przed obliczem Boga. Jemu on uwierzył jako temu, który ożywia umarłych i to, co nie istnieje, powołuje do istnienia. On to wbrew nadziei uwierzył nadziei, że stanie się ojcem wielu narodów, zgodnie z tym, co było powiedziane. Takie będzie twoje potomstwo. Dlatego też poczytano mu za to sprawiedliwość. Oto Słowo Boże.
Chwała Tobie, Królu wieku. Chwała Królu wieku. Szczęśliwi, którzy mieszkają w domu Twoim, Panie, będą Ciebie wychwalali na wieki. Chwała Tobie, Królu wieku.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jakub był ojcem Józefa, męża Maryi, z której narodził się Jezus zwany Chrystusem. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Gdy powziął tę myśl, oto anioł pański ukazał mu się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, albowiem z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Porodzi syna, któremu nadasz imię Jezus. On bowiem zbawi swój lud od jego grzechów. Zbudziwszy się ze snu, Józef uczynił tak, jak mu polecił anioł pański. Oto słowo pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dzisiaj po mszy świętej jest nauka stanowa dla kobiet. Jutro po tej wieczornej mszy świętej nauka stanowa dla mężczyzn. Mówię o tym teraz, dlatego, żeby nie zapomnieć później, a może potem już nie będę miał tak możliwości poinformować was, drodzy panowie, że możecie zostać na nauce dla kobiet. Mam świadomość, że niektórzy pewnie wspólnie przyjechali. To wcale nie trzeba być gdzieś w samochodzie czekać czy gdzieś na zewnątrz. Możecie spokojnie zostać, bo przecież będę mówił to, coście mi podpowiadali wczoraj, żeby kobietom powiedzieć, czyli możecie spokojnie sprawdzić. I nie chcę powiedzieć, że jutro będę mówił to, co panie podpowiadały, żeby wam powiedzieć, panowie, bo one też będą mogły zostać z wami, ale powiem jeszcze więcej niż one mówiły, dlatego proszę przyjdźcie, bo jak one mówiły, żeby wam nagadać, to ja wam jeszcze powiem. Także serdecznie zapraszam. Drodzy w Chrystusie Panu, siostry i bracia, przeżywamy błogosławiony czas rekolekcji świętych. Błogosławiony to znaczy czas szczęśliwy. Może dla was nie taki szczęśliwy, bo musicie długo być w kościele, bo ja długo mówię, ale zobaczcie, już jest 22, 18:22, to żebyście nie myśleli, że zacząłem 10 po, prawda? Drodzy siostry i bracia, to jest naprawdę błogosławiony czas. Błogosławiony czas, bo powiedzieliśmy sobie, to jest czas dany nam od Boga, gdzie Bóg chce nam pomóc poukładać wszystko tak, żeby nam życie lepiej smakowało. Żeby to życie już teraz smakowało niebem. No, któż z nas nie chciałby, żeby było lepiej, żeby było bardziej smacznie, żeby było więcej nieba w naszym życiu już tu teraz na ziemi. Ale żeby tego nieba było więcej, wczoraj w sposób szczególny chcieliśmy zobaczyć tego młodego, błogosławionego Carla Acutisa, jak on patrzył na Eucharystię, jak on się przyjaźnił z Panem Jezusem.
I przyznamy, gdy Go poznajemy, On nas naprawdę zawstydza. Bo On nie tylko mówił, On naprawdę tak żył. On naprawdę przychodził do Pana Jezusa. O tym, że tu jest Pan Jezus obecny, chce nam przypominać. I do tego nas mobilizuje, byśmy zobaczyli, jakie są te nasze spotkania z Bogiem. Bo żeby nam życie bardziej smakowało niebem, to trzeba, aby Bóg mógł być obecny w naszym życiu. Abyśmy my w swoich szczegółach życia byli rzeczywiście z Bogiem. Ale siostro i bracie, żebyśmy czasem nie myśleli tak, że życie smakuje bardziej niebem tylko wtedy, gdy jest słodko, że więcej nieba w naszym życiu, więcej Boga w naszym życiu, to znaczy, że już nie ma pod górkę, że wszystko idzie łatwo, byśmy tak nie pomyśleli, to od razu dziś z Bożej łaski na ten czas rekolekcji otrzymaliśmy od Boga jeszcze jednego patrona. To święty Józef. Zobaczmy, jak bliski Pana Jezusa. W Kalwarii Zebrzydowskiej, w ołtarzu świętego Józefa mamy obraz, jak Józef umiera, a u jego głowy Pan Jezus i Maryja, małżonka Józefa, bolesna Matka Boża. Zobaczcie, jak piękna śmierć. Józef jest patronem Kościoła, jest patronem dobrej śmierci, jest patronem naszych rodzin. Józef jest bardzo blisko Jezusa. Józef żyje Bogiem. Ale zobaczcie, ten Józef, który chce być wierny Panu Bogu we wszystkim, nie miał łatwo. Znamy to z Ewangelii. Nie słyszymy jego słów, ale widzimy, stajemy się świadkami jego zachowań, głębokich zachowań. Nie takich przyspieszonych, ale pełnych wewnętrznej refleksji, zadumy i otwarcia się na Boga. Gdy ten mąż sprawiedliwy, wierny Bogu, Jest tak blisko w tych relacjach z Panem Bogiem. Jego serce otwarte jest na działanie Boże. Zobaczcie, co się stało. Nagle jego małżonka oczekuje dziecka. On wie, że to nie jest jego dziecko, że on nie jest ojcem. Dla niego straszne upokorzenie. Ale zobaczmy, upokorzony Józef nie działa pochopnie. Zastanawia się nad tym, co począć, by pozostać wiernym Bogu, Bożemu prawu. Jak ma postąpić, by nie przewinił się przed Bogiem, przecież wie, że nie jest tatą dziecka, które nosi pod sercem jego małżonka. Co mam począć? Chcę pozostać Bogu wiernym, ale jednocześnie, zobaczcie, kocha Maryję. W głowie mu się nie mieści, żeby ona ją ma skazać, że Panie Jezu, co mam, Boże, co mam zrobić? I ten Józef, który przed Bogiem trawi to, trawi to, szuka Bożej podpowiedzi, okazuje się, Bóg przychodzi z pomocą. Ten, który posłał anioła Gabriela do Maryi, posyła teraz swojego posłańca, przychodzi anioł, anioł pański rozmawia z Józefem, przekazuje mu prawdy o tym, co się stało. Jak miała to wyjaśnić Maryja? Jak miała to powiedzieć Józefowi? Została bezradna, ale Bóg, który, powiedzmy sobie, był tym, który sprawił, że ta sytuacja była tak trudna do wytłumaczenia, On ją wyjaśnia, Bóg. Wyjaśnia Józefowi, daje mu łaskę otwartego serca, by zrozumiał. I oto zobaczmy, upokorzony Józef nie wie, co się stało. Okazuje się, my wiemy o tym dziś, najszczęśliwszy z mężczyzn.
On będzie nazwany tatą tego dziecka. Będą mówić, czyż to nie jest syn Józefa, bo widzą, że Józef wychowuje Jezusa. Staje się opiekunem. Staje się tym, któremu poddany jest kto? Bóg, który stał się dla naszego zbawienia człowiekiem. Ten, który panuje nad wszechświatem, poddany Józefowi. Zobaczmy, jak to w rzeczywistości przeplata się to, co jest tą szczodrością Bożej łaski z tym, co jednak w przyjęciu tej szczodrości jest również zaproszeniem do niełatwych rozwiązań w naszym życiu. Ale widzimy, że z Bożą pomocą to wszystko służy ostatecznie nie tylko nam, ale służy dobru, zbawieniu świata. Służy nam wszystkim, nie tylko w życiu Józefa. Także podobnie możemy zobaczyć życie Maryi, zjednoczona z Bogiem, wolne od grzechu. A widzimy ją na krzyżowej drodze, widzimy ją pod krzyżem, z przeszytym od bólu sercem. Ale to wszystko z miłości do nas, we współpracy z człowiekiem, czyni dla nas Bóg, podejmując to dzieło z tymi, którzy chcą, współdziałając z Bogiem, razem z Bogiem, nieść zbawienie światu. By nam życie smakowało, siostro i bracie, Bogiem. By nam życie smakowało niebem. Potrzebujemy, jak Józef, jak Szymon na drodze krzyżowej, jak Weronika, jak Maryja, jak błogosławiony Carlo, otworzyć swoje serce na działanie Boga i zajęci Bogiem, pójść do tych swoich zwyczajnych spraw, zwyczajnych zadań. Bo oczywiście każdy z nas ma różne zadania, które trzeba nam w życiu podjąć, realizować, wypełnić. Ale one wszystkie mogą służyć temu, byśmy my, jak Józef, Mogli być szczęśliwi, przechodząc z tego życia do wieczności, że z nami jest Jezus i Jego Matka, nasza Matka Maryja, że my jesteśmy z nimi w wieczności, że możemy jak Carlo przeżywać radość przebywania z Bogiem kiedyś w wieczności, ale już teraz na ziemi. Ale to zależy od nas. Czy my zechcemy w swoim życiu, układając to swoje życie, układać je prawdziwie z Bogiem, prawdziwie na Bogu. To nie tylko ci, których czcimy jako świętych czy błogosławionych, potrafili. W życiu Karla widzimy, że to był zwyczajny chłopiec żyjący współcześnie, a dał radę. Na przełomie poprzednich stuleci żył świątobliwy apostoł Orawy Piotr Borowy. Zwyczajny chłop, który wstąpił do trzeciego zakonu świętego Franciszka, tercjarz. Tercjarz, który troszczył się o to, by Orawa była przyłączona ze Spiszem do Polski, a nie została przy Czechosłowacji, bo on martwił się o przyszłość, co będzie z Orawą, ze Spiszem, jeśli zostanie przy Czechosłowacji. Chodziło mu o sprawy wiary. Uważał, że Polska to wierna Bogu, katolicka Polska, otoczona katolickością jak pierścieniem, tu zachowamy swoją wierność Panu Bogu, także i w perspektywie wieczności. Ten Piotr Borowy powtarzał, że chwilę trzeba przekuć w cnotę. Zobaczmy, zwykły chłop taką głęboką mądrość nam podpowiada. Chwilę przekuć w cnotę. Żeby ją przekuć w cnotę, trzeba jak Józef mądrze, z refleksją, z zadumą, z szukaniem u Boga pomocy podejść do wszystkiego. Trzeba jak Carlo naprawdę nie tylko mówić, ale skoro wiedział, że to w sakramentach spotyka się z Panem Jezusem, to on był nim zajęty.
Żeby życie smakowało niebem, Bogiem, trzeba, jak podpowiada nam święty Jan Paweł II, przychodzić do Boga. Gdy pielgrzymował w 79 roku do Kalwarii, papież Jan Paweł II opowiadał wtedy, że tam wszystkie trudne sprawy dojrzewały i w przedziwny sposób się rozwiązywały po takim nawiedzeniu Kalwarii. To nie był automat. On tam przyjechał, chodził po dróżkach, modlił się, modlił się przed obrazem Matki Bożej, zastanawiał się, radził się z Bogiem, radził się z Matką, jak podejść do rozwiązania kwestii, która niepokoi jego serce, jak święty Józef, patron dnia dzisiejszego. I dziwna sprawa, po takim rozważeniu wszystkiego, nawiedzeniu tego miejsca, przemodleniu, radzeniu się z Bogiem, z Maryją, wszystko w przedziwny sposób się rozwiązywało. Droga siostro, drogi bracie, żeby nam niebem smakowało życie, żeby życie nasze tętniło Bogiem, Bóg daje nam czas rekolekcji, abyśmy głębiej zobaczyli, jak wszystko w życiu ponazywać tak, żebyśmy w tym zobaczyli nie tylko zewnętrznie jakieś sprawy, zadania, obowiązki, ale żebyśmy w tym wszystkim zobaczyli możliwość naszego bycia z Bogiem i w Bogu. Można wszystko czynić i trzeba wszystko czynić, czym wypełnione jest nasze życie tak, żeby to tym ostatecznym adresatem był Bóg. Nie wyobrażasz sobie, że twój mąż, który będzie to z miłości do Boga czynić, cokolwiek wobec ciebie czyni, że cię źle potraktuje. Niepodobna, żeby żona, która będzie gotować zupę dla Pana Jezusa, nie postarała się, żeby ci naprawdę smakowała.
Gdy to zrobimy z miłości do Boga, to na pewno też smakować będzie lepiej tym, dla których to czynimy. A będzie nam łatwiej to uczynić. Bo gdy zacznę czynić dla kogoś z ludzi, to będę myślał, że tak naprawdę ten ktoś może sobie tego nie zasłuży, a może nie okaże wdzięczności. Ale gdy wiem, że to robię dla Pana Jezusa, łatwiej nie powiedzieć słowa do teściowej czy synowej, do zięcia, do teścia, przykrego słowa. Bo wiem, Panie Jezu, z miłości do Ciebie powstrzymam to słowo. Nie zadam rany. Nie będę plotkować, nie będę mówić źle o innych. Jutro w sposób szczególny będziemy chcieć w tych naszych rekolekcyjnych spotkaniach głębiej zaglądnąć do rachunku sumienia i naszej spowiedzi. Ale już dziś, by nie zmarnować czasu rekolekcji świętych, myślmy o tym, jak niełatwe życie miał Józef. Ten początkowy problem, gdy dowiaduje się, że Maryja oczekuje dziecka, ale wiemy potem wciąż pod górkę. Nie ma miejsca dla narodzin w tułaczce, a potem ucieczka do Egiptu. Nie miał łatwo. I nawet nie domagał się: Panie Boże, to Twój syn, co ja będę stolarkę robić? Wychowuj, staraj się o chleb dla syna, jeszcze przy okazji ja się nasycę. Nie. Pokornie, najzwyklejsze życie prowadząc, żyje z miłości do Boga, w wierności Bogu, poprzez swoje wypełnianie życiowych zadań. Zobaczmy te nasze zadania, to nasze codzienne posłanie do życia. Popatrzmy na nie tak, jak Józef, w służbie Bogu, z miłości do Boga, żeby dobrze podjąć decyzję, jak święty Jan Paweł II, żeby rozwiązywać to wszystko radząc się z Bogiem, żeby jak Carlo naprawdę zająć się Bogiem, żeby jak Piotr Borowy przekuć każdą chwilę w cnotę. Amen.